Dobra, witajcie, kontynuujemy Mafię, to będzie nasza druga misja w tej grze. I okej.
Hey, could you take me to the church downtown, please?
Okay.
Nie wiem, czy wszystkie misje będą się zaczynać, że będziemy musieli kogoś gdzieś dowieść, ale być może tak będzie. To jakaś muzyczka, wszystko ok. No nawet daleko nie jest specjalnie, więc nie ma problemu. Teraz, żeby się tak nie wyrypać jak wtedy. O. Tu jest świetny motyw z tym klaksonem, że naciskamy i wszyscy... Aha, oczywiście nie tym razem, ale... Chwila, chwila. O, no i wszyscy nam zjeżdżają i możemy jechać sobie, ciągle nabierać prędkości. No, jednak nie. Ale generalnie to
You always drive like this?
nieważne.
Ow! Okay. You want to kill me?
Co?
Hey, could you take me to the church downtown, please?
Okay.
Dobra, spotkamy się pod tym kościołem, chyba by mi się... Bez sensu takie coś jest. Tutaj dziwny motyw, w sumie pierwszy raz coś takiego widzę w grze, że mamy... Znaczy generalnie jakoś otoczenie wpływa na tutaj ulicę i tak dalej, w sensie tutaj po prawej przepływał statek, więc podnieśli most i nie mogliśmy przejechać. Już możemy oczywiście, ale pierwszy raz widzę takie coś w grze, ale to akurat dobrze jest to zaimplementowane tutaj. Okej, już zaraz będziemy pod tym kościołem, więc już niech tak będzie na razie. Zobaczymy, co tam będzie na nas czekać. Okej, teraz żeby się tylko nie wrypać znowu. No i się udało. Znaczy zaraz się uda. Okej. Znowu jakaś cutscenka.
Drop me off here at the steps.
Gdzie przy schodach?
Thanks. Here's the fare.
I co teraz?
Are you taken? I need to go to the hospital.
No problem.
Co? Czy tutaj chodzi po prostu... Jezus. Czy my będziemy dalej taksówkarzem, dopóki nas mafia nie do czegoś nie zwerbuje znowu? To może być trochę nudne. Więc znowu cięcie i jak już tam będziemy, to będę dalej nagrywał. Ok, już jesteśmy na ostatniej prostej przed tym szpitalem. Teraz zaraz będziemy. I zobaczymy. A nie, bo tutaj nie mogłem przejechać. Dobra, nieważne.
Whoa! You got a license? Sorry, nobody's perfect.
No szybciej, Boże. No alarm policyjny, Boże. I na czym to polega teraz? Nie no, jaki syf, szybko, szybko.
Here it is. Drop me off in front of the entrance.
No jest przed wejściem. Aha, ma być przed wejściem. No Jezus, co za bullshit, przecież to jest... Bez sensu jest ta gra.
Thanks. Here's the fare.
Co za gówno. Dobra, spotkamy się pod tym szpitalem. Okej, już przed nami jest ten szpital. Jeszcze kilka razy mnie policja złapała, ale już najważniejsze, że jesteśmy tu, gdzie trzeba.
Here it is. Drop me off in front of the entrance. Thanks. Here's the fare.
Nie no, na czym ta gra polega, Boże.
Lucky you're here. I need to get to the theater on Central Island. Take the Giuliano Bridge so that you can get there quickly.
Whatever you want.
I co, gdzie to jest? O, dobra, to niech będzie tędy na razie. Dobra, już zaraz powinniśmy być. Tylko przejedziemy przez ten most i już chyba, że nas jeszcze policja złapie. Ale raczej nie powinna. Zobaczymy. Ja na wszelki wypadek nie będę za bardzo przyspieszał, żeby... No nie, no. Bullshit. Nie no. Nie, ta gra jest po prostu... To jest żałosne.
No i co teraz? No to nie mogą mnie od razu aresztnąć. Dobra, muszę chyba przejechać go, bo to...
Ow! Do you even know how to drive? Christ, you knocked somebody over! Stop! We've got to help them!
<sighs> Nie, to jest straszne. Dobra, spotkamy się pod tamtym teatrem. Dobra, już jesteśmy obok tego szpitala. Ale, tfu, teatru. Zaraz będziemy. Jezus. Nie, jak ta gra ma tak dalej wyglądać, to ja dziękuję.
There it is. Drop you off here. Here's the money. Bye.
O, ten tutaj przed nami wygląda trochę mafijnie już. No, to chyba jest ten sam, czy tam Paul, czy jakiś ten.
Could you take me to the Pompeii bar? Sure thing. Get in.
No, może i nie. Pompeje. O, kurde. To musimy zawrócić chyba. Oj. Nie no, nudna jest ta gra. To ja w ogóle nie widzę sensu grania w nią, ale nie wiem, zobaczymy. Dajmy jej szansę, pogramy trochę i może się rozkręci. Ja tu nie chcę za bardzo przyspieszyć, żeby znowu mnie nie zatrzymali. Więc się trochę tutaj boję, ale powinno być dobrze. Kurde. A, tu niedaleko już jest, to okej. To jak nas nie zatrzymają, to powinno być... Fuck, fuck, fuck. Nie wiem, do ilu to jest ograniczenie, może do 60 czy coś takiego. Pewnie tak.
Nie no.
You trying to kill our Sorry, nobody's perfect.
Nie, to jest po prostu żałosne. Dobra, jedziemy, przed nami jest policja, więc teraz trzeba się tylko nie wpieprzyć w nią i już będziemy zaraz. What the fuck? Jedź, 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 jedź. A nie, jeszcze. O. Czy ile można było? Nie, jak teraz się ta misja nie skończy, to nie wiem co. O, nie tu.
Here. Drop me off. There you go. Keep the change.
O, nie widzę kolejnego.
I need to get to the department store car lot in Little Italy. Can you take me there?
No problem. Get in.
Go across the Giuliano Bridge and then through the tunnel. It's the shortest way.
Tak, tylko ja bym chciał wiedzieć, gdzie jest ten most Giuliano i potem tam to coś. Jakiś tunel. Dobra, spotkamy się już tam. Dobra, już. Jezus. Zaraz tam będziemy. Ale naprawdę, jeszcze raz powiem, jeśli to ma tak dalej wyglądać, to ja dziękuję za takie granie, bo to jest po prostu zbyt nudne dla mnie. I do oglądania też nudne zresztą. Póki nie będzie żadnego strzelania i tak dalej, to nie ma sensu. No i gdzie to ma być niby? What the fuck? Aha, bo tam jest ten... Dobra. Trochę chyba pojechaliśmy nie tak jak trzeba. Ale nieważne.
Oż. Kurde. Nie tak. Dobra, spotkamy się. Okej, już zaraz powinniśmy być. W końcu nas to wywiozło tutaj. Do małej Italii. Tak, czyli małych Włoch teoretycznie.
Here we are. Drop me off at the car lot.
I ok.
Such a big car lot and you missed it. I need to get out of the car lot.
Jezus. Przecież jestem na parkingu. O co chodzi? No to jest parking.
This should cover it. Keep the change.
I need a coffee break.
O. Wreszcie coś, bo to jest po prostu już ponad moje siły.
I had a cup of coffee and relaxed in the car. While I was waiting to see if I could get another customer, I noticed I wasn't far from Salieri's bar. Jesus.
We got you, you little rat. Mr. Morello's pretty angry with you. We're gonna have to teach you a little lesson so you remember that it ain't right.
Those bastards remembered the license plate of my car and took it on themselves to hunt me down.
Lou here will fix your face a little.
A, powodzenia.
It was clear to me that I had to get out of there fast. I couldn't handle that animal on my own. I said to myself that now was probably the right moment for Mr. Salieri to show his mettle.
Aha, i pokazują mi te strzałki, gdzie mam uciekać.
Salieri's bar was just down the street, and the sight of it was certainly a lot nicer than a baseball bat to my head.
Okej. Ale nie mogę mapy włączyć, to jest nieładne. Ale wreszcie jakaś akcja. No i co? What the fuck? Aha, na górę. O Boże, nie tu. Kurde. O nie, już mam tylko 58 życia. Na 100. Ale to mi powinno wystarczyć. Aha, tak, tylko jak nie będę... Jezus Maria, no i gdzie? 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 Gdzie ja miałem biec? No, super, po prostu.
I had a cup of coffee and relaxed.
It was clear to me that I had to get out of there
A, muszę sprawdzić. Czy da się tu przyspieszyć? Aha, prawy shift tutaj. Ekwipunek, włącz tryb, caps lock, zadania. Tak, dobra, nieważne.
fast. I couldn't handle that animal on my own. I said to myself that now was probably the right moment for Mr. Salieri to show his gratitude. Salieri's bar was just down the street, and the sight of it was certainly a lot nicer than a baseball bat to my head.
No, sprintu oczywiście nie można tutaj włączyć. A, może taki zygzak pociśnę. Oczywiście, kiedy jechałem samochodem, to była masa policji, a teraz jak uciekamy i do mnie strzelają, to nikogo. Aha, Boże, może tam mam biec. No, chyba tak.
Smoke the windows when I went to play it there.
A, spryciarze. What the fuck now? W dół? Gdzie teraz? Aha, tylko tam mogę.
Scheduled meeting with three of the bad.
O, jest bar. Szybko. Biegnij! O nie! O. Boże, jakby mnie zabiło, to była masakra.
Salieri's boys saved my skin that time, but I certainly wasn't in a good situation. I had paid off my debts for the car repairs, but my boss didn't want to employ anyone who's in the mob. It just wasn't good business. When I saw the fancy getup of Salieri's boys, I thought that it can't be too bad to work for them. Besides, I had nothing to lose. Morello was out to get me, so driving a cab wasn't the best job. Plus, the prospect of Salieri's dough wasn't so terrible. So like I always say, better to die young and loaded.
Well, it looks like Morello is really trying to make me mad. But I'm a reasonable person. What do they call you, son?
Thomas Angelo.
I've decided to give you a shot, Tommy. I like new faces. We're one big family here. You already know Paulie and Sam. Frank here is my right hand and looks after the legal side of our business. The one behind the bar is Luigi. This business ain't easy to swallow, but Luigi's a wonderful cook. Paul will introduce you to Vincenzo and Ralph. There are a lot of us, but those should be enough for now. Now listen, and listen good. We have some rules around here. Don't cross paths with the cops. They're on our payroll, so they'll leave you alone. But if you go too far, they'll all come after you. Money or no money. If they ever pick you up, say nothing, and I will take care of you. I show my gratitude to those people that helped me, and there aren't many left who betrayed me. Capiche?
Yes, Mr. Salieri.
I'm glad. Today I'll give you a chance to get back at those bastards who wrecked your taxi. We'll see what you're made of. Morello has a bar where all his gorillas go. They all have their cars parked behind the fence next to the bar. If you're good, they won't be there tomorrow morning. <laughs> Paulie'll go with you just in case. Go see Vincenzo for equipment and Ralph for some wheels.
I wouldn't trust him so much. He seemed hesitant. He's just accepting now because he has no choice.
We'll see, Frank. We'll see. I'm more concerned about what Morello's problem is. Does he really want to start a war?
Vincenzo's the Don's gun expert. They've known each other since they were kids. He gets you whatever you want. Tommy guns to cannons. Minnie can set you up. I always pay him a visit before a job. Buongiorno, Vincenzo.
Ciao, Paulie.
This here's Tom. Just started up with us.
Pleased to meet you, Tom. What can I do for the both of you?
We got a job to do. We need something to write off a few cars.
This classic piece of sports equipment should do the job, and if not, I've mixed up a few cocktails.
Careful with 'em, though.
Thanks a lot, Vincenzo.
Bring back the bat. It's my nephew's.
Sure thing. Ralph will introduce you to is a complete idiot. But he's got a special way.
O Boże.
That's the way it goes sometimes. <laughs> Visit. How you all doing, Paulie?
Hey, Ralphie.
Yeah, I see you're still limping, so we got two cripples working here.
That's right, but I ain't a fool. Ralph, this is Tom. You bring him a stolen car, Tommy, I'll make it your own, and no one will know the difference. Ralph, Tom and me have a job to do. You're supposed to have some wheels for us?
Right. Here it is. It ain't no hot rod, but it should really do for you.
Thanks, Ralphie. Let's go.
Okej, zapis gry i kolejna misja, ale to nie w tym odcinku, już się ma.